Dziewczyny, doceńcie swoje możliwości i dołączcie do informatyków, programistów i specjalistów IT, bo warto. Na razie jesteśmy w mniejszości, ale to też ma swoje plusy. Poza tym na studiach liczy się też wytrwałość, a dziewczyny lepiej sobie radzą z tym wyzwaniem. Na rynku pracy informatyka daje ogromne możliwości, ponieważ możesz wybierać spośród różnych specjalności typu administrowanie sieciami, możesz być programistą, bazodanowcem. Możesz wybierać spośród dużej ilości kategorii. Nie ma problemu z pracą zdalnie. Możesz pracować z domu na całym świecie. Kadra akademicka jest bardzo pomocna. Moi koledzy są fantastyczni, naprawdę wszyscy są bardzo pomocni. To właśnie jeden z elementów, który będę najmilej wspominać po studiach, to są właśnie moi znajomi tutaj ze studiów. Cieszę się, że mogłam właśnie z nimi studiować. Pojechałam na praktyki zagraniczne. Byłam na Cyprze przez 3 miesiące i byłam tam stażystką odnośnie spraw IT. Kampus jest bardzo nowoczesny. Instytut Informatyki mieści się w nowoczesnym kampusie na obrzeżach Białegostoku. Jest to nowy budynek, nowe sprzęty, więc nic tylko się uczyć. Można być dumnym, że tu się studiuje. Dziewczyny, zapraszam Was do kierunków ścisłych na Uniwersytecie w Białymstoku. Skoro mi się udało na informatyce po kierunku biologiczno-chemicznym, Wam też się uda.